Siema kochane świrusy, siema kochane świruski. Słuchajcie, dojechaliśmy. Jesteśmy.
Zobaczcie, co za plecami. My mamy pecha. Uwierzcie na słowo, mamy pecha. Trzy zasiadki, mróz, śnieg. Czwarta zasiadka, śnieg.
Śnieg i rozkładanie się w gradzie.
I rozkładanie się w naprawdę zajebistym gradzie, nie?
<laughs> I wietrze, nie? Bo wiało strasznie.
I wietrze. Jak widzicie, już armatki rozstawione. M1 rozstawione. A więc co? My bierzemy się za zestawiki i do wody. Zobaczymy. 3 doby. A co z tego wyniknie? Kto wie.
Może my wygramy tym razem.
A może nam się poszczęści tym razem. Dwie ekipy były, się ewakuowały. Powiedzieli, że nie będą siedzieli. My się nie poddajemy. Wreszcie trzeba wywalczyć tę pierwszą rybkę w tym sezonie. Woda, jaką widzicie za plecami, oczywiście woda Milejewo. Łowisko Milejewo, za Elblągiem kawałek. I co? Walczymy, nie poddajemy się, a my oczywiście zapraszamy na subskrypcję naszego kanału, lajkowanie i komentarzyki. Nie zapomnijcie.
Mówisz?
No tak.
No dobra.
No. Trzymajcie się. Hejo.
Siema, pa! Do rybki, tak?
Tak.
<laughs>